Jedzie Joyt. No, masz? Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj dwa spławiki, w sumie po jednej wędce, bo dzisiaj że wziął ze sobą bracika na ryby. No i co, my się rozpakowywujemy za dziesięć czwarta i zaczynamy wędkowanie. Tutaj już zanęta przygotowano, po cztery kulki. Za chwilę troszkę bardziej się rozjaśni. Wygruntujemy spławiki i dzisiaj lin, karaś, karp, słuchajcie. Rosówki, gnojki tam są w pudełku białe. Kukurydza w razie, aby to nie brało. I tak będziemy testowali. Tak widzowie, my już tutaj, jak widzicie, mamy dwa spławiki przygotowane. Tutaj siedzi Marcin, porażymy go światłem i zaraz lecą do wody. Pierwsza wędka na moja leci rosówka, dość szykowno. A na drugo co do Marcina, to on zaraz pokorza. Marcin już tutaj zakłada gnojeczki na hoczyk. Jak widzicie.
Są takie malutkie te młode.
Młode, a widzisz jakie są ganz małe, co się mi wykluły. Tam niekiedy są większe, wiesz. I ciepie od niego wędka do wody. Już ciepianą podspławiki, po cztery kulki. Jednego namierza. Kao nie daj na, na woda, on latara.
No jest.
A, tu, dobra. Czwarta kuleczka. I teraz Marcinowi cztery kulki. Na początek oczywiście. Pomału się rozjaśnio. Pięknie ptoki śpiewają. A już się rozjaśniło praktycznie. I czekamy na pierwsze brania. Branie masz. Dziubłoci.
Dobry.
Mhm.
Dobra, jest pierwsze branko. Jedzie.
No ale piękne branie u Marcina.
Idzie go bólą.
Jedzie w lewo. Jedzie Joyt. No, masz? I słuchajcie, pierwsza ryba u Marcina i leszczyk.
Taki leszczyk pobrał, ale brań, branko.
Pierwsza rybka.
Branko pięknie. Dobra, ciepimy po następnego, nie?
No. Cało z metalu. Latarka do odpalania, jak widzicie, ze zoomem. Tak widzowie, pokażę wam teraz, jak ta latarka świeci. Pięknie. Oświetlo ze zoomem. Zaraz wam pokażę na zoomie. Na kamerze. Ale zoom. O, idzie Marcin. Zobaczcie, na drugą stronę normalnie świeci. Idealno pod wywózka, czy jak do rzutu, żeby namiar wziąć na drugą stronę stawu. I do samoobrony, <laughs> jakbyście chcieli. Podam wam link w opisie filmu do takiej latarki. Naprawdę super. Tu jak widzicie zoom na trzy baterie paluszkowe. Słuchajcie, tak jak wam godam, w linku w opisie filmu, pod opisem filmu będzie po prostu link do tej strony. Różne akcesoria tam idzie kupić, fajne, polecam szczerze. Także możecie sobie zajrzeć i obejrzeć. Słuchajcie, póki co na razie Marcinowi się udało jedna ryba wyciągnąć. No i o, trzy brania z maścią narasowa. Roz za pręd, dwa razy za prędko po prostu, że zatnął. Roz, że mu dał duży pokój. Opórek poczuł, no ale niestety rybka puściła. Może to był jakiś linek. No i co, na nowo wędka przeciepano. I czekamy. Czekamy. Piąta trzydzieści chyba, pomału. Także do jedenastej, dwunastej posiedzimy. Na pewno jakoś rybka uda się większą wyciągnąć. Jedzie ci. No pojeżdżą, na kamerze widział.
Tak.
W końcu udało mi się zaciąć, co to biorę. Taką klejeczkę.
Maluszko. U Marcina. A ja słuchajcie, przyciepłem na razie na federka i próbuję tam po drugą stronę. Na razie na ziorku kukurydzy. Obejrzymy, co się będzie działo, bo tu na razie kompletnie na spławik blisko nic, a widziałem, że tam się karpie po prostu spławiały. Także obejrzymy, no na razie to wam powiem bez, bez konkretów, no lipa, lipa na razie, woda tutaj też się dźwigła, jak i na życe. Kalno woda może przez to, nie wiem, no zobaczymy. Ale jakoś tam rybka chodzi. O, słuchajcie, u Marcina coś jest większego teraz.
No, też mam.
Ale wam powiem, kompletna cisza.
Wygląda na płot. Wygląda na płotka.
Leszcz, wiesz?
Nie, branie było typowo leszcze. Wy, wy, wyciągał do góry. Spławik do góry. Wybulał. I potem standardowo jechał. Nie? Taki leszczyk. No, coś się zaczyna dziać, kurde, no. Dobra, puszczamy wariata. Co?
Jest rybka, słuchajcie.
Jest. W końcu siwy coś chycił.
Rybka, no.
<laughs> Ale potwór.
Kompletne. Kompletnie dzisiaj nie współpracują. Liczyli my na, na liny, karasy. A tu kompletnie nic, słuchajcie. Nie wiem, może jeszcze na jakim tarle są. Też tak jak że godą, woda tutaj przybrała. Ze rzyki, mętno woda fest się zrobiła. I może przez to też ta ryba stanęła i no drobnica jakoś tam od czasu do czasu weźmie. Jeszcze chwilkę posiedzimy z Marcinem i się będziemy pakowali do chałupy, no.
Siedzi.
Wziąłeś te brani te?
No. <laughs> Zaraz porzucie, kurwa. Kolejno.
Na metrze.
Kolejno na metrze głębokości.
Na metrze głębokości biorą, no. W połowie, przeszło połowie wody niż tu je, no.
Dobra, kolejna rybka. Co tam mamy?
Nie. Ale chyba fajna płotka.
Płotka.
Ale ładno, obejrzyj.
Piękna płoteczka.
Taka poteczka. I do wody. Tak, zestaw jaki dzisiaj używam. Hoczyk aktualnie teraz osiemnastka, przypon zero szesnaście. Krętlik do szybkiej wymiany. Po kolei śrucinki, wywożony spławiczek, spławik trzy plus trzy grama, jak widzicie. No i zapięty na agrafce, plus oczywiście na końcu stopery dwa, którymi się reguluje głębokość. No i co, ciepiemy po kolejną rybka. Tak, słuchajcie widzowie, my się już pomoli, powoli pakujemy. Jak widzieliście, jakoś tam ino drobnica udało się wyciągnąć. Niestety nic konkretnego my nie chycili. Same uklejki płocie, Marcin Leszczyki. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymcie się. Nara.